Disclosures like these.
Wyróżniony Oscarem reżyser Alex Gibney zainteresował się słynnym portalem WikiLeaks i jego założycielem Julianem Assange'em. Powstał w wyniku tego film zatytułowany We Steal Secrets, czyli Kradniemy tajemnice.
I'm the editor of WikiLeaks. We help you get the truth out.
Specjalnością WikiLeaks jest publikowanie tajnych informacji. Ujawnienie przez ten portal czterystu tysięcy dokumentów na temat wojny w Iraku sprawiło, że WikiLeaks i Assange zostali uznani za wrogów Stanów Zjednoczonych. Reżysera zafascynowała ta nierówna walka.
Well, there's a wonderful David and Goliath quality about WikiLeaks. You know, the idea
WikiLeaks to trochę jak Dawid walczący z Goliatem. Okazało się nagle, że kilka osób z laptopami może zrobić coś tak wyjątkowego, że mogą dotrzeć do różnych tajemnic i ujawnić je całemu światu.
make a huge difference, can suddenly collect these secrets and then publish them to the world. So I think that's kind of a fantastic idea
To niewiarygodne, że zwykli ludzie mogą tak wiele dokonać przeciwko potężnym firmom i rządom, które nas stale nadzorują.
that a few individuals can make a huge difference when you have these powerful corporations, governments that are surveilling us constantly.
Obywatele mogą się bronić.
Um, you know, the individuals can fight back.
So it'll be a good outcome.
Kamera towarzyszy Julianowi Assange'owi od początku istnienia WikiLeaks. Obserwujemy, jak staje się coraz potężniejszy i sławny, i jak się chwieje, jak odchodzą od niego najwierniejsi współpracownicy i jak on sam jest zmuszony do ucieczki.
He walked out that door as a sort of aging student hobo. By the time you know, he'd made this fifty-yard walk, he was a rock star. He was one of the most famous guys on the planet.
There's a, a complex portrait of the man in this both the idealism and what uh, one of his, one of the people who worked for him called noble cause corruption.
Film pokazuje złożony portret tego człowieka. Z jednej strony jest w nim idealizm i to, co jeden z jego kolegów nazwał korupcją dla dobrej sprawy. Chcieliśmy wiernie pokazać, jaki jest. To było chwilami bardzo niepokojące.
And we went through a lot of anguish trying to get that right.
Rozmawialiśmy z wieloma ludźmi, z tymi, którzy go lubią i z tymi, którzy nie przepadają za nim.
I talked to a lot of people, both people who and people who didn't like him so much.
Everyone has secrets. If they are broadly known, you cannot accomplish your work.
I'm not going to talk about that.
But it does affect WikiLeaks.
I may be very candid. The nation states need to be secret in order to be successful.
We Steal Secrets wszedł na ekrany amerykańskich kin w maju i stopniowo dociera do krajów Europy.
We steal secrets.
About transparency, who gets to control information.